Kiedyś miałem straszny wypadek. Wracałem z pracy. Winda była zepsuta, więc musiałem zejść 6 pięter po schodach. Po 12-godzinnym dniu byłem wykończony i nie uważałem. Upadłem tak, że gdy otworzyłem oczy, nie mogłem się ruszyć ani oddychać. Kątem oka widziałem swoją rękę, ale nie czułem jej. W kilka sekund z drogi do domu stałem się ledwo żywy. Z trudem oddychałem, czułem tylko tępy ból w kręgosłupie. Krwawiłem, choć nie wiedziałem skąd. Na szczęście mój kolega Andrew pracował późno i mnie znalazł. Spędziłem tam około 20 minut. Miałem szczęście, że przeżyłem. Mimo że nie złamałem karku, doznałem poważnego urazu i musiałem przejść wiele operacji. Na szczęście wszystko działo się na terenie firmy, więc miałem pełne ubezpieczenie. Dzięki temu otrzymałem najlepszą możliwą opiekę, ale mimo to byłem wrakiem. Czekałem na powrót do normalności, ale nigdy do niej nie wróciłem. Choć stopniowo się poprawiało, od początku wiedziałem, że mam uszkodzenie nerwów, co zostawiło mnie częściowo sparaliżowanym w prawej nodze. Było też kilka innych dolegliwości, jak ból w palcu lub dziwne dźwięki przy ziewaniu. Najgorsze było uświadomienie sobie, że nigdy nie wrócę do pełnej sprawności. Czułem, że moje najlepsze dni są już za mną. Po 1,5 roku z wózka inwalidzkiego przeszedłem na kulę, a potem laskę, ale ból nigdy mnie nie opuszczał. Każdy dzień przypominał mi tamten moment, kiedy leżałem na podłodze i ledwo oddychałem. Szukałem ratunku. Przeglądałem artykuły medyczne, alternatywne terapie, ale nic nie pomagało. Po wielu miesiącach obsesyjnych poszukiwań, jedyne co mi oferowano to leki przeciwbólowe. W końcu trafiłem na blog kobiety, która przeżyła coś podobnego. W jednym z komentarzy zauważyłem tajemnicze słowo S. Brown. To brzmiało jak nazwa leku. Zaczęło się kolejne śledztwo, które doprowadziło mnie do osoby o imieniu Rain Calloway, która po wypadku wróciła do pełnej sprawności.
Spotkałem się z Rain, która opowiedziała mi o tajemniczym mężczyźnie, który jej pomógł. Choć koszt miał być inny niż pieniądze. Rozmowa z nią skierowała mnie na nową, nieoczywistą drogę. Na przyjęciu było około 25 gości, obsługiwanych przez kilkunastoosobową obsługę. Trudno było zorientować się, kim są pozostali, zarówno przez przyciemnione oświetlenie i dym, jak i przez to, że wielu było zajętych. Jedni wpatrzeni w telefony, inni pogrążeni w rozmowach. Zgubiłeś się, chłopcze? Usłyszałem za sobą. Mężczyzna, wysoki na ponad 2 metry, o jasnej skórze i białych włosach, wskazał mi kierunek. Szukasz kogoś w sanktuarium. Idź za kulami. Tak jak mówił, zachodnia ściana była pełna kul. Krótkich, długich i starych. Na jednej z gablot zauważyłem połowę ludzkiej czaszki, zanurzonej w srebrze z napisem Stowarzyszenie Złamanych Szyi. S. Brown. Czy trafiłem do jakiegoś kultu? Przeglądałem dziwne przedmioty, gdy podeszła do mnie Rain, opowiadając o jednym z eksponatów. Wkrótce nadszedł czas na spotkanie z Garlandem, którego wszyscy tak nazywali. Siedział na skórzanym tronie, z rękami zanurzonymi w misach pełnych purpurowej substancji o zapachu chloru. Jego wygląd był zagadkowy. Młoda twarz, ale siwizna w brodzie. Spojrzał na mnie i powiedział: Mogę ci pomóc. Tego wieczoru byłem traktowany jak VIP. Garland okazał się współwłaścicielem różnych hoteli i moteli. Podczas jednej z rozmów Rain opowiedziała mi, że kiedyś była całkowicie sparaliżowana, a po jednej sesji z Garlandem wróciła do pełnej sprawności. Jedna sesja. Mogłem to zrobić. Kilka dni później dostałem e-maila od Garlanda, proszącego o przesłanie pewnego dokumentu, nad którym pracowałem w firmie. Nie myślałem wtedy o konsekwencjach, jedynie o pozbyciu się bólu. Wysłałem plik. Kolejnego dnia poszedłem na umówione spotkanie. Rain czekała na mnie, a potem zaprowadziła do małego pokoju w hotelu. Zasiadłem w wygodnym fotelu, a po chwili Garland był już tam. Poczułem zimne ręce na głowie i usłyszałem: spróbuj się zrelaksować. Trudno opisać, co czułem. Ból zniknął, a ja poczułem się, jakbym w końcu znalazł ulgę.
Kolejne dni po moim spotkaniu z Garlandem były niesamowite. Miałem wrażenie, że mógłbym dosłownie tańczyć w drodze do pracy, gdybym tylko chciał. Spałem lepiej niż kiedykolwiek. Jedzenie smakowało wybornie, moje włosy stały się gęstsze, a skóra nabrała zdrowego blasku. Wszystko wydawało się po prostu lepsze. Jedyna rzecz, która nieco mnie niepokoiła, to uczucie w nodze. Mimo że ból zniknął, czułem, że mięsień nie działał tak, jak powinien. Jakby uszkodzenie nadal tam było, tylko ukryte. Nie mogłem przestać myśleć, jak wiele zawdzięczam Garlandowi. Byłem gotów zrobić dla niego wszystko, gdyby poprosił. I nie musiałem długo czekać, zanim się odezwał. Wkrótce dostałem kolejnego e-maila. Tym razem prośba była o coś większego. Chciał dostęp do całego szeregu dokumentów dotyczących naszego nowego projektu. Dokumentów ściśle tajnych, takich, za które mogłem trafić do więzienia. Mimo że czułem się ogromnie wdzięczny za to, co dla mnie zrobił, nie zamierzałem ryzykować swojego życia ani kariery. Odmówiłem. Garland nie zareagował na to zbyt dobrze. Kilka minut po mojej decyzji otrzymałem ostatnią wiadomość z tego samego adresu e-mail. Mogę to wszystko zabrać. Masz 10 minut. Nie wiedziałem, co o tym myśleć, ale po tym, jak nagle zniknął ból, nie wykluczyłem, że mógłby równie szybko wrócić. Wciąż byłem przekonany, że to jakaś forma alternatywnej medycyny. Może dziwny skam, który wymagałby ciągłych uzupełnień, leczenia. W końcu jednak uznałem, że to tylko słowa na papierze. Nie mogą mnie skrzywdzić. Poza tym na przyjęciu widziałem wielu ludzi, którzy najwyraźniej współpracowali z Garlandem od dłuższego czasu. I wszyscy zdawali się być w porządku. Usprawiedliwiałem to sobie na wiele sposobów, próbując przekonać się, że to wcale nie jest złe. I tak, w końcu wysłałem mu to, czego chciał. Chwilę później dostałem kolejne zaproszenie do hotelu. Tak wyglądało moje życie przez następne tygodnie. Garland regularnie się ze mną kontaktował, a ja wysyłałem mu dokumenty. W zamian mogłem odwiedzić hotel, gdzie dostawałem wszystko, czego potrzebowałem. Wiedziałem, że to, co robię, jest złe, ale czułem się tak świetnie, że nie mogłem się tym przejmować. Każda komórka mojego ciała krzyczała, że postępuję właściwie. Z czasem zaczęły się spotkania, w których uczestniczyłem jako obserwator. Garland rozmawiał z innymi członkami społeczności złamanych szyi o różnych projektach. Jeden z nich dotyczył wynajęcia hotelu na coś, co nazywali spotkaniem plemienia Błękitnego Wzgórza. Brzmiało to jak zwykłe wydarzenie, ale sposób, w jaki o tym mówili, sprawiał, że wydawało się to co najmniej podejrzane.
Spotykałem w tym czasie różnych dziwnych ludzi. Byli tacy, którzy szukali kogoś zwanego stepminderem, kolekcjoner rzadkich organów, a także grupa osób, które dyskutowały o uzyskaniu dostępu do pokoi hotelowych. Brzmiało to tak, jakby planowali coś w rodzaju włamania. To wszystko było podejrzane, ale nie przeszkadzało mi to. Wydawało mi się, że jestem pod wpływem narkotyku. Nie mogłem przestać. Czułem, że moje ciało jest w lepszej formie niż kiedykolwiek. Jednak co jakiś czas pojawiały się wątpliwości. Moja noga wciąż nie była w pełni sprawna. Czułem, że coś jest nie tak, nawet jeśli nie bolało. Widziałem podobne objawy u innych. Rain, która opowiadała mi o swojej niepełnosprawności, miała dziwne problemy z mięśniami. Kiedy zdejmowała szalik, jej głowa opadała, jakby mięśnie szyi przestały działać. Inni członkowie społeczności mieli swoje własne deformacje. Jeden z mężczyzn miał odwrócone kolano, jak u strusia, a kobieta mogła przekręcać swoją rękę w dowolnym kierunku. Nawet portierzy wydawali się mieć problemy. Wyglądali, jakby naprawdę mieli złamane szyje. Doszło do mnie, że niektórzy z tych ludzi mogliby umrzeć bez pomocy Garlanda. W pewnym momencie zaczęły pojawiać się rysy na tym, co dotąd uważałem za idealne. Zaczęło się od Rain. Miewała problemy z dostarczeniem Garlandowi tego, czego od niej żądał. Nie był z tego zadowolony. Podczas jednego z zebrań społeczności zaprosił mnie do swojego tronu i unosząc rękę z miski, wskazał na Rain. W tym momencie jego dłoń zaczęła przypominać zmumifikowaną. Kilka sekund później głowa Rain zaczęła chwiać się na boki, jakby jej mięśnie szyi przestały działać. Rain błagała o litość, obiecując, że spełni każde jego życzenie, po czym osunęła się na podłogę, ledwo mogąc poruszać rękami i nogami. Ledwo oddychała. Chciałem jej pomóc, ale nie mogłem się ruszyć. Wszyscy w pokoju zachowywali się, jakby nic się nie działo. Kiedy Garland uznał, że jej błagania były wystarczające, podniósł drugą rękę. Jego dłoń znów zaczęła przypominać zmumifikowaną, a Rain odzyskała władzę w nogach. Odrzuciłem jej pomoc, gdy wstała, a ona sama opuściła salę wściekła. Garland zwrócił się do mnie z uśmiechem. Ty rób, co do ciebie należy, a nie skończysz jak ona.
I tak wyglądało moje życie przez wiele miesięcy. Przynajmniej raz w tygodniu spotykałem się z Garlandem. Kupił mi nowy samochód, zapłacił za apartament, a każdy problem, który napotkałem, był natychmiast rozwiązywany. Czy to finansowy, czy zdrowotny. Miał ludzi od wszystkiego. Inwestycje? Załatwione. Prywatny odrzutowiec do Włoch? Na miejscu w 6 godzin bez pytań. Ale jednocześnie widziałem wiele strasznych rzeczy. Ludzie tracili kontrolę nad swoimi ciałami. Padali na podłogę, krzycząc w bólu. Całe grupy błagały Garlanda o łaskę, a on rozdawał nagrody i kary, jakby to było niczym. Dla niego wszystko było jedynie grą. Dla mnie stawało się coraz bardziej niepokojące. Mimo wszystko ja czułem się dobrze. Nie poniosłem żadnych konsekwencji. Cieszyłem się życiem. Wydawało się, że wszystko jest w porządku. Ale to miało się zmienić. Moja firma zaczynała mieć problemy. Konkurencja przejmowała kontrakty. Traciliśmy zyski, a ceny akcji spadały na łeb na szyję. Ktoś wykupywał mniejszych inwestorów, a pytania zaczynały się piętrzyć. IT zaczęło monitorować nasze e-maile, a ja, mimo że starałem się nie zostawiać śladów, czułem narastający niepokój. W środku tego wszystkiego Garland zażądał coraz więcej. Nie interesowało go, czy zostanę złapany. Chciał to, czego potrzebował, bez względu na konsekwencje. Jednak nie mogłem już uzyskać dostępu do dokumentów. Firma zaostrzyła procedurę, zmieniła hasła i wdrożyła nowe zabezpieczenia, które rejestrowały każde nasze działanie. Próbowałem wyjaśnić sytuację Garlandowi. Odpowiedź była taka sama jak zawsze. Mogę to wszystko odebrać. Masz 10 minut. Nie byłem w stanie nic zrobić. Patrzyłem na telefon, podczas gdy minuty mijały, ale nie było żadnej odpowiedzi. Zdałem sobie sprawę, że to koniec. Nie mogłem spełnić jego żądań. Chwilę później telefon zaczął wariować. Otrzymywałem dziwne wiadomości i telefony z nieznanych numerów. Nawet mój właściciel mieszkania pisał, że moja umowa najmu była nieważna. Nawet samochód nie chciał się uruchomić. Garland miał ludzi, którzy mogli go zdalnie wyłączyć. I jestem pewien, że to właśnie zrobili. Wzięcie taksówki było jedyną opcją. Wiedziałem, że muszę wrócić do domu, aby usunąć dowody z mojego komputera. Jednak taksówka zatrzymała się na poboczu drogi. Kierowca spojrzał na mnie i powiedział: mam przerwę. Szef tak kazał. Nieważne, jak błagałem, wyjechał dalej. Kierowca nie miał zamiaru ruszać.
Wysiadłem z auta, a on odjechał, zostawiając mnie na poboczu autostrady. Wkrótce dotarłem do pobliskiej knajpki, gdzie próbowałem zadzwonić po nową taksówkę. Jednak właścicielka po krótkiej rozmowie telefonicznej spojrzała na mnie z niepokojem. Wiedziałem, że jestem śledzony. Gdy opuściła lokal, światła zgasły, a do środka weszli trzej mężczyźni. Wiedziałem, że to ludzie Garlanda. Zaczęli grozić mi pałką teleskopową. Wiedziałem, że nie mam szans. Byłem silniejszy niż wcześniej, ale trójka to za dużo. Próbowałem wyjaśnić, że nie mogłem dostarczyć dokumentów, ale to nie wystarczyło. Jeden z nich, ślepy mężczyzna z dziwnie białymi oczami, ostrzegł mnie. On zniszczy ci życie. Ale to już się działo. Zaryzykowałem i rzuciłem się do ucieczki. Udało mi się wybiec na zewnątrz, a tam czekał już tłum. Około 12 osób, każdy z groteskowym wyglądem. Były to osoby z przeszłością kryminalną, ci, którzy naprawdę napędzali machinę Garlanda. Jednym ruchem mnie otoczyli. Wiedziałem, że nie ucieknę. Ktoś trafił mnie pałką w nogę, przewracając na ziemię. Próby negocjacji nie miały sensu. Byli zbyt lojalni wobec Garlanda. W przeciągu 20 minut przyszli do brutalnych metod. Cięcia, bicie, a nawet polewanie benzyną. Byłem na granicy utraty przytomności, kiedy usłyszałem głos Garlanda. Pochylił się nade mną. Mógłbym cię naprawić, powiedział, sugerując, że mógłbym wrócić na jego łaskę. Ale po chwili dodał: jesteś niewiarygodny, nic nie znaczysz. A potem odszedł, zostawiając mnie w agonii. Ból w mojej nodze, który kiedyś zniknął dzięki jego interwencji, powrócił. Po wszystkim przyjechała policja. Zbyt późno, aby mnie uratować, ale akurat na czas, aby oskarżyć mnie o udział w przestępstwach. Ktoś dostarczył prokuratorowi dowody przeciwko mnie, a najlepsza oferta, jaką mogłem uzyskać, to 4 lata więzienia. Obecnie to życie to przeszłość, choć blizny wciąż pozostają. Wiem, że zawiniłem. Myślę, że mogę się z tego wywinąć. Kiedy jesteś w tym wewnętrznym kręgu, wszystko wydaje się właściwe, fizycznie, a także społecznie. Widziałem Rain kilka razy. Znowu siedziała na wózku inwalidzkim. Garland nie docenił jej roli jako mojej sponsorki, ale wciąż jest w grze. Mnie jednak wyrzucono. Nie mam pojęcia, co robi teraz stowarzyszenie i nie chcę wiedzieć. Jestem skończony z tamtym światem. Może mam szczęście, że mnie nie zabili. Choć może bardziej przydatny jestem jako przykład.
Kiedy opublikuję tę historię, na pewno zauważą. Ale jestem gotów. Mam już tego dosyć.